Go Chigi, let's go! <laughs> Uszanowanko.
Siemanko widzowie, jak wam mija czas w oczekiwaniu na kolejnego vloga Żelbetu, nasz ten gentleman wyśle potężne materiały.
Majówkowy. Aha, no tak, bo miałem wysłać, no.
No. Dzisiaj majówkowy mecz, który obejrzycie pewnie w wakacje, więc liczymy na to, że piękne świadectwa, pięknie wszystkie prace obronione, sesja zdana.
Zapomniałem. <laughs> Nie no. Postaram się go zmontować szybciej niż w wakacje.
Piękna sprawa. Dobrze, dobrze.
Aczkolwiek nie zmienia to faktu, że życzymy powodzenia we wszystkich, we wszystkich.
Zdecydowanie. Realizujcie się we wszystkich dziedzinach życia i się wjeżdża.
Tak. Szczególnie myślę, że to powodzenia życz, życzymy maturzystom, bo oni tu mają najbliżej.
Tak. Oni już dwa miesiące temu pisali maturę, więc oby wam poszła dobrze.
<laughs> Ale to
Przysyłamy powodzenia z przeszłości.
ładnie. I całujemy.
Jest.
Pozdrawiam. Dobra widzowie, dotarliśmy na miejsce spotkania. Prawie. Jeszcze trzeba dojść, niestety.
Na stadion. Jesteśmy na parkingu przed stadionem.
Proszę państwa, Knakson będzie skakał.
Jest wysoko, jakieś pół metra.
No.
Staniec na róże.
To nie są róże. No uważaj, nie, nie łap się tak tego. O! A, wykminiłeś.
Bardzo elegancko, no.
Dobra, nie jest źle.
To jest on.
Gautito.
Cię poznaliśmy z daleka, te kocie ruchy. Jak dotarłeś?
Kozie.
Tędy?
Cześć.
Się zastanawialiśmy, którędy najlepiej wskoczyć.
Była rozkminka, ale...
Się wjeżdża, to jebana łapa duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teście, się wjeżdża, się wjeżdża. I znowu wychodzić za drzew, kurde, takie objawienie pańskie, nie?
Więc on, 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 on nie przeskakuje, się tutaj zespawnował.
W czanku to zrespiły się moby.
Zdecydowanie.
P O V jest, jesteś Prawdziwymi zawodnikami.
Serdecznie.
P O V jesteś, jesteś kibicem na trybunach.
Tu. Pokaż to Benji. Dla widza. Okej, teraz Filip pokaż. Oj, no i to co? Dobij, Benji! A dobra.
Będzie nieżywy.
No to ja muszę chyba. P O V.
Ej, ale jedno, bo nowi muszę oddać.
O, widzieliście widzowie?
No zarobiście. Tak,
Który się kładzie? Papier, kamień.
Ja, jaka jest formułka? Trzy, cztery?
Do, no.
Trzy, cztery. Trzy, cztery. Kurwa!
Eza, Eza. No to oni muszą grać, siedzą obaj.
O, łabie mi zasłonił. A, jednak nie zasłonił.
Słońce?
No.
To ma aureola.
Dobra, składzik.
A jeszcze jeden przyszedł do nich, nie?
Dwa bilety, kurwa, jednemu i drugiemu. I lecimy, kurwa, w tango, kurwa, z Dave'em, kurwa. Lecimy w tango, kurwa, z moimi, kurwa, chłopakami tutaj. I jeździmy, kurwa, najebani na motorach, kurwa. Rzucamy, kurwa, nożami, kurwa, w ludzi, <laughs> kurwa. Rzucamy talerzami w restauracjach, kurwa. I rozpierdalamy. Wszystko, kurwa, idzie na mnie. I gwarantuję, że codziennie mamy taki challenge, że musimy codziennie tysiąc euro wydać. <laughs> Tylko i wyłącznie na to. Ja biorę siedem tysięcy plus, kurwa, <laughs> samoloty, Plus, kurwa, zajebisty, kurwa, apartament, żeby, kurwa, tutaj żonie w domu nie przeszkadzać i jedziemy, kurwa, w tango, kurwa.
Lampa is hell, bro. Bright as fuck. No widzicie, widzowie, jest jak jest, nie jest nas dzisiaj za dużo, ale jeszcze zaraz tutaj dojdą panowie.
Będzie można tam puścić też.
No, puścisz Benji czas.
Dam ci, te, dam ci telefon.
O. A to nie wiem, czyje to jest.
To jest twój.
Nie mój.
Nie?
Nie, czekaj, zaraz ogarnę mój. O, już zaczęli. Kurde, ale dzisiaj naprawdę fajna perspektywa meczu, trochę wyżej jesteśmy ustawieni. Cień, wiadomo o co chodzi.
Jeden i drugi, nie, nie cieszcie się, tylko się szykujcie.
Ja jestem, ja jestem rozgrzany. Ja tu byłem pół godziny przed meczem na obiekcie, żeby się rozciągnąć, dociągnąć wszystkie mięśnie, yy, głębokie, niegłębokie.
No, ty się lepiej przebieraj, bo jesteś tutaj na, na wagę złota.
O.
Tak?
No, bo jest mało nas, a jest pogoda jaka jest.
Lamp is hell. Oj.
A jaki wynik? jeden zero znaczy dla przeciwnika.
jeden zero. Super, Toczek! Pomóż jeszcze, dawaj, wróć, Benji! Super, tak jest!
A kuku kurwa.
O, o, jeszcze ten! Ale żeśmy ekipę dzisiaj zmontowali.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych pojebów, kurwa.
No mu trzeba się grzej, bo dzisiaj wiesz.
Masz, masz koszulkę czy nie?
No, no masz koszulkę?
Eee, właśnie przyszedłem oficjalnie odebrać, no. Ja mam odebrać. Bo jak nie, jak nie masz jeszcze swojej, to ja mam w worku swoją, także.
Nie, nie. Gdzieś miał mi wziąć.
A się na razie gra.
Oj. Młody bierze na, na siebie odpowiedzialność.
No technicznie wiesz, najlepiej. Go, nie wiem jak siłą jest u niego.
Oj! Nie no, to jest to gołtowskie połączenie, człowieku.
Tu mi się Klaksy coraz bardziej podoba. Jako, jako gracz w sensie, nie?
No, to jest to, kurwa.
O jest. Muchauri.
czternaście. Wziąłem na wszelki wypadek jeszcze białą.
Też z numerem czternaście.
Jeszcze, jeszcze Benji.
To jest to.
Misiu, ogarniasz aparat? Bo będzie, bo będzie go ro, rozfokusował. Nie łapie zooma w ogóle, w sensie fokusa żadnego.
Ilu żelbetoniarzy potrzebujemy do naprawienia aparatu? Podejście trzecie.
Bo ja...
Dawaj do końca!
Ajajajajajajaj.
Ej, pomóżcie im, pomóżcie!
Biega dwóch, dwóch biega lewa. Aj.
Po prostu, żeby ich zabiegać.
Mhm.
To tu teraz Benji. Benji, pomóż, pomóż!
Jeszcze wróć jeszcze!
Super, Toczek!
Brawo, Toczek!
Próbuj! Tak jest!
Opina bica, nie?
Ja, ja, ja dałem meczki, jeszcze muszę trochę.
No ja też.
Wrócił na boisko i będzie.
To jest dobrze, bo nie. Dobrze. Pokażę mi, co tam idzie. Nie no nie. Tyle to nie. To już na moim OnlyFansie za miesiąc startujemy, widzowie. Znaczy u was to za trzy.
Bodzio, chcesz?
No chyba nie mam wyboru. Mucza, daj mi tę białą koszulkę.
Kurwa mać.
Trzymaj.
Nigdy w życiu tak nie miałem.
A co, zgrzałeś się po prostu?
Ale ty jak wyskoczyłeś do piłki, tak wylądowałeś źle, nie?
Nie, właśnie. Skakałem do piłki, kurwa, i jakiś taki przeprost się zrobił w plecach i kurwa mi zastrzykło coś.
No to połóż się może na chwilę. Odpocznij sobie w cieniu, nie?
Tylko się zginąć, zegnąć nie mogę.
No. Kurwa. No to cztery jeden. Wydaje. Nie wiem, ja go lubię po prostu. Nie musi być popularny, żebym go kochał.
Okej, okej. No wiem, wiem, czekaj, tylko czy...
Też przez temperaturę.
Kurwa masz, tutaj nie ma gdzie cienia nawet złapać.
No. Tak nawet, że wiesz, wbiec i...
No.
Brawo!
Brawo.
Tak, cztery dwa. Brawo! Wróć jeszcze za nim! Aj. No to żeby odpoczął przed drugą. Jeszcze! Uderz! Brawo! Jeszcze powalcz! Za łatwo. Ej, wróć za nim! Ej. siedem cztery. Oj, oj, oj.
Ale pomyślał. Graj!
Muszę. <laughs> Brawo, Bolin!
Chodzi, kurwa, brawo!
Nie.
Tragedia, kurwa się dzieje.
No i co widzowie, druga połowa, wynik osiem cztery generalnie no... Słabo w chuj, ale do odrobienia. Wreszcie wrócił ktoś, kto ma jakieś pojęcie o graniu na bramce na bramkę.
Bonin grej się.
Kurwa, dobra, ważne, że żyje. A wtedy też moglibyśmy walkowerem podać, kurwa, ten mecz. Gruby na bramkę w końcu, widzowie.
Kurwa.
Wyjebał bęben, człowieku, rąbany.
No mi też, kurwa. Piję teraz.
Co?
Co?
Jest? Nie, co?
Co? Ale, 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 ale gada, gada.
Brawo! Brawo!
O, trochę, krzy, trochę krzywo nagrałem, ale jest. Super! Oj chuj. Walnął z Kazika i człowieku nie pogadasz.
Macie jaką wodę, bo...
Tak, ja mam tutaj jurajska poziomkowa, ale to jest smakowa woda, więc...
Jurajska poziomkowa. Jakbyśmy mieli sponsora jurajską, Boże święty.
No to by było mocne gówno. Ja bym już wtedy mógł tylko ich wodę pić, człowieku, tak szczerze.
No ale znamy z kogoś z Jurajskiej, czy nie?
Nie.
No to... Aj!
Aj, nasze jeszcze.
Dobra próba!
Dobre, dobre.
Kurwa, woda kosztuje, nie wiem, poniżej złotówki.
Ta, Primavera?
Kurwa, no może nie Primavera, ale... Ten.
Nie, co, co złego, że kosztuje pieniądze. Woda to woda, wariacie. Chociaż... Mo...
No chodzi o to, że wiesz, że nie trzeba sponsora do wody, żeby...
Aj!
Ajajaj.
Albo zagadasz do hurtowni, kupisz kurwa hurtowo paletę drzwiawek. Nie wiem, gdzie to będziesz trzymał, ale...
Musimy
Odwróć toczek, patrz, patrz tam.
wynająć biuro żelbetonu.
Magazyn, kurwa.
No, magazyn to nie, ale biuro, siedzibę klubu.
No, no to z boiskiem od razu. Na jakimś takim wykurwi, tej na Podlasiu wybudować to.
Nie no. Ale nam wystarczy, stary, nam wystarczy takie jedno pomieszczenie wielkości tego pola karnego. I patrz, masz tu tak, biureczko za prezes.
I siłownia, siłownia.
Nie no, bieżnia do pomiarów, więcej nic.
No dobra, okej.
I obok dwie lodówy, wszystkie wypełnione e, jurajską e, i gablotka z pucharami i wszystkim stary.
A ja myślę, żeby na Podlasiu wybudować centrum treningowe Żelbeton.
W Podlasiu?
No tak wiesz, tam są kurwa, tam nikt nie chce mieszkać. Tam tylko sezonowcy mieszkają.
Aj, za łatwo, za łatwo.
Tam, że tam kurwa nic nie ma, nie? Masz las i kurwa tam zasięgu nawet nie ma, nie? I jedziesz kurwa na miesiąc.
Aj.
dziewięć pięć.
Zmiana, Dysiu?
Sierpień, okres przygotowawczy.
To źle brzmi.
O, jasny chuj.
dziewięć sześć!
Ale brama. Jest, super toczek.
Brawo Toczy! Brawo Kage jeszcze! I wróć, wróć, wróć!
No. Kurwa.
Ale co się dzieje w tej obronie?
jedenaście sześć. A. dwanaście sześć.
Kurde, oni grają na piłkę bukakańską. Ale taką...
Czemu tu jest Sandziuba?
Super muczki!
Brawo Mucza!
Już muczki, wstawaj, dawaj!
Idź, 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 idź!
Ale Webster niezmordowany.
Brawo! Jest!
Brawo, Webster.
Brawo!
Super.
dwanaście siedem.
To jest ten rajd. Zejść do boku i walnąć taką kurde lutę.
Jest!
Jest!
dwanaście osiem!
Oto, oto strzał kodzi. Jaka pusta to jest mucza. No gdzie pusta? To jest keeper. No i co tu dużo mówić, widzowie. Pożegnaj się, Dawidku. Zakończysz vloga.
Niedzielny rosołek nie będzie smakował tak samo jak zawsze.
Zwłaszcza jak vlog wyjdzie w środę.